Kto mieszkał we wspólnocie mieszkaniowej, ten w cyrku się nie śmieje. Tak mi kiedyś ktoś powiedział i starałem się zrozumieć, znając jakby patologię w tych spółdzielniach mieszkaniowych, co miał na myśli, bo przecież te wspólnoty mieszkaniowe to takie małe twory, gdzie sąsiedzi sobie tam tym zarządzają. Przecież w takich wspólnotach powinno być wszystko, wszystko ok. Niestety z biegiem czasu okazało się, że we wspólnotach mieszkaniowych jest jeszcze większa patologia, <clears throat> przepraszam, niż właśnie w spółdzielniach. Ma to kilka jakby uzasadnień. O ile spółdzielnie mieszkaniowe są tworami dużymi i mającymi duże zasoby, zarządzanymi przez wiele osób, o tyle we wspólnotach mieszkaniowych bardzo często jedna sąsiadka czy jeden sąsiad, hura bura, a z podwóra zarządza twardą ręką jak anioł w Alternatywach 4. Także jeżeli chodzi o wspólnoty mieszkaniowe, bardzo często jest tam jeszcze większe są nieprawidłowości, większe niż w spółdzielniach. Chciałbym się jednak dzisiaj skupić na tym, na aspektach finansowych właśnie we wspólnotach mieszkaniowych, ponieważ bardzo często wiele osób zastanawia się, czy wspólnoty mieszkaniowe podlegają pod ustawę o rachunkowości, czy obowiązują przepisy ustawy o rachunkowości w wspólnotach mieszkaniowych. Także jeżeli interesuje Cię ten temat, koniecznie daj lajka. Te lajki pomagają nam pozycjonować ten materiał, docierać do większej ilości zainteresowanych. Wszelkie materiały edukacyjne na tym kanale są całkowicie za darmo. Jeżeli masz pytania, napisz proszę w komentarzu, napisz cokolwiek w komentarzu. Każdy komentarz to informacja dla algorytmów, że materiał wzbudza zainteresowanie. Także piszcie komentarze, lajkujcie i koniecznie też udostępniajcie ten materiał swoim znajomym. Ok, zatem zastanówmy się właśnie nad tym, czy ustawa o rachunkowości obowiązuje we wspólnotach mieszkaniowych. Do czasu nowelizacji ustawy o własności lokali, która miała miejsce w 2000 roku, przepisy ustawy o rachunkowości zobowiązywały zarząd zarządcy nieruchomości wspólnych, wspólnot mieszkaniowych do prowadzenia zapisów rachunkowych w formie ksiąg rachunkowych. Od wejścia w życie zmian Został ten obowiązek zwiększony nawet. I obecnie to właściciele nieruchomości, członkowie wspólnoty mieszkaniowej, określają w uchwale, w jaki sposób ewidencjonowane są wpływy i wydatki. Dlatego bardzo często, około właśnie 2000 roku, jeszcze spółki miejskie, które administrowały, próbowały przepchnąć uchwałę dotyczącą tego, czy wspólnota mieszkaniowa będzie prowadziła rachunkowość pełną, czy na jakichś uproszczonych warunkach. Ja słyszałem to od wielu osób, jak właśnie pracownicy spółek miejskich, jednostek budżetowych miasta, przekonywać chcieli właścicieli nieruchomości, że szanowni państwo, a po co tyle papieru, a po co tam tyle sprawozdań, to będzie taka forma uproszczona, to będą takie tabelki, które wam będą bardziej przejrzyste. W domyśle głupi lokatorze, jesteś za głupi, żeby rozumieć pełne sprawozdania, my ci tutaj wszystko ładnie zrobimy. Zgodnie bowiem z brzmieniem artykułu 22 ust. 3 punkt 10 ustawy o własności lokali, określenie zakresu i sposobu prowadzenia przez zarząd zarządcę, któremu zarząd nieruchomością wspólną powierzono, w sposób określony w artykule 18 ust. 1 ewidencji pozaksięgowej kosztów zarządu nieruchomością wspólną, zaliczek uiszczanych na pokrycie tych kosztów, a także rozliczeń z innych tytułów na rzecz nieruchomości wspólnej stanowią czynność przekraczającą zwykły zarząd, zatem wymagają podjęcia tej uchwały. Natomiast w cytowanym powyżej artykule 29 ustęp 1 ustawy o własności lokali zawarte jest zobowiązanie zarządu lub zarządcy, któremu zarząd nieruchomością wspólną powierzono w sposób określony w artykule 18 ustęp 1 do prowadzenia dla każdej nieruchomości wspólnej określonej przez wspólnotę mieszkaniową ewidencji kosztów, zaliczek i innych rozliczeń na rzecz nieruchomości wspólnej. Podkreślenie wymaga fakt, że cytowany artykuł 29 ustawy o własności lokali nie dotyczy tak zwanych małych wspólnot mieszkaniowych. W takiej sytuacji stosuje się artykuł 208 Kodeksu Cywilnego, który uprawnia każdego współwłaściciela nieruchomości nie sprawującego zarząd do żądania rachunku z zarządu.
Utarło się też orzecznictwo tutaj w tej kwestii. Ja mam taki case, że sprawozdania finansowe w rozumieniu zestawienia wpływów i wydatków winno być stosowane do brzmienia artykułu 460 paragraf 1 Kodeksu Cywilnego, sporządzane na piśmie wraz z potrzebnymi dowodami. Wspólnota mieszkaniowa ma obowiązek stosować się do ustawy o rachunkowości. Teraz zgodnie z wyrokiem z dnia 28 stycznia 2009 roku, sygnatura akt 2F jak Felix, S jak Stefan, K jak Katarzyna, 1508/07 NSA wskazał, że wspólnota mieszkaniowa jako podatnik podatku od osób prawnych zobowiązana jest prowadzić zgodnie z artykułem 9 ust. 1 ustawy pełną ewidencję zgodnie z odrębnymi przepisami w sposób zapewniający <clears throat> określenie wysokości dochodu, straty, podstawy opodatkowania i wysokości należnego podatku za rok podatkowy, a także uwzględnienia w ewidencji środków trwałych oraz wartości niematerialnych i prawnych zgodnie z przepisami artykułów 16a i 16m do 16m. Tymi odrębnymi przepisami ustalającymi zasady prowadzenia rachunkowości są przepisy artykułu 2 ustęp ustawy o własności lokali, ustawy o rachunkowości. Przepisy ustawy o rachunkowości stosowane są do wspólnot mieszkaniowych w zakresie uwzględniającym to, że jako jednostka organizacyjna nie mająca osobowości prawnej nie mogą prowadzić działalności gospodarczej. Obowiązki, o których mowa, istnieją niezależnie od wprowadzonych w artykule 29 ustawy o własności lokali obowiązku prowadzenia przez zarząd ewidencji pozaksięgowych kosztów zarządu nieruchomością wspólną oraz zaliczek uiszczanych na pokrycie tych kosztów, a także rozliczeń z tytułów na rzecz nieruchomości wspólnej. I to wszystko oznacza, że po pierwsze wspólnota mieszkaniowa, jeżeli nie podejmie uchwały, że nie chce prowadzić, to powinna prowadzić pełną księgowość. Jedynie właściciele mogą zdecydować o tym, że będzie prowadziła w inny sposób. Spotkałem się z tym, że Próbowano, że tak powiem, wprowadzić właścicieli w błąd, właśnie mówiąc im, że wcale ta rachunkowość nie musi być taka skomplikowana, prowadzona i można to robić prościej. I wprowadzono właścicieli w błąd, a później stworzono takie bardzo uproszczone tabelki, tak by właściciele w żaden sposób krzyżowo nie mogli sprawdzić rzetelności, nie mogli sprawdzić, czy te dane przedstawione są wiarygodne. Otóż na pewno niekorzystnym jest prowadzenie rachunkowości na jakichś uproszczonych, niezgodnie z ustawą o rachunkowości czy ustawą o VAT zasadach, dlatego że te sprawozdania, czy te tak zwane sprawozdania nie będą przejrzyste. Bardzo często firmy administrujące miały w swoich umowach o administrowanie bądź zarządcy mieli zapisane, że będą prowadzili rachunkowość wspólnoty mieszkaniowej zgodnie z odrębnymi przepisami. Natomiast później wspólnota mieszkaniowa miała fikcyjny taki, to znaczy miała taki zarząd na papierze, może jedna osoba, może dwie, które podpisywały te sprawozdania i de facto te nieuczciwe firmy administrujące, zarządcy, używały sobie takich słupów we wspólnotach mieszkaniowych do tego, aby przedstawiać sprawozdania finansowe właścicielom nieruchomości i to oni się, te słupy ze wspólnoty mieszkaniowej się podpisywały pod tymi sprawozdaniami. Warto zauważyć, że tego typu praktyka była dość powszechna w momencie, kiedy dochodziło do licznych oszustw. To znaczy firma administrująca tak naprawdę prowadziła taką działalność takiego huba, pralni, gdzie brano wszystkie koszty i związane z nieruchomościami, a później księgowano te wspólnoty na znacząco wyższe kwoty i w ten sposób jakby zarabiano na, nie wiem, czy to dystrybucji energii, dystrybucji wody, na śmieciach, oczywiście na remontach, na wszelkich kosztach, które zostały ponoszone przez wspólnotę mieszkaniową. Wspólnota mieszkaniowa była jakby odcięta i później tworzono takie tabelki, gdzie napisano właśnie tam w takich uproszczonych zasadach właścicielom, jakie zostały poniesione koszty.
I tak jak powiedziałem, te sprawozdania są wtedy podpisane przez zarząd, pomimo że na przykład dobre umowy przenosiły odpowiedzialność na prowadzenie rachunkowości na firmę administrującą. Jaki jest sens <laughs> posiadania firmy administrującej dla wspólnoty? No żaden. No, chodzi głównie właśnie o prowadzenie tej rachunkowości, no i administracji. Firma administrująca we wspólnocie tak naprawdę nie jest do niczego potrzebna. Właściciele mogą sami to sobie ogarnąć. To jest 5 kwot na krzyż. No ale załóżmy, że mając taką firmę, no to wymaga się tego, żeby odpowiadali za księgi, profesjonalnie to prowadzili. Taka firma może mieć już zasoby, prawda, lepsze niż wspólnota. Reasumując, we wspólnotach mieszkaniowych, jeżeli chodzi o rachunkowość, mogło dochodzić do ogromnych patologii związanych z tym, że prowadzona jest rachunkowość fikcyjna, nie mająca nic wspólnego z rzeczywistymi zdarzeniami gospodarczymi. Słupy, taki zarząd wspólnoty nieświadome bądź świadome podpisują te sprawozdania i przedstawiają właścicielom, nie wiedzą, czy te w ogóle liczby są prawdziwe. Nie ma organów, które jakby zweryfikują poza właścicielami, także każdy z Was może teoretycznie skontrolować. Tylko że musicie wiedzieć o tym, że jeżeli firma administrująca dokonała oszustw co roku na dziesiątki, bądź może nawet setki tysięcy złotych, nie dopuszczą Was do dokumentów, będą blokować, będą używać słupów we wspólnoty, którzy będą udzielali nieprawdziwych, nierzetelnych informacji, że na przykład obowiązuje ustawa o ochronie danych osobowych, nie możecie sprawdzić transakcji na rachunkach bankowych, nie możecie sprawdzić faktur, bo ustawa, o kompletne bzdury będą Wam opowiadać. No i to właśnie to się w tych wspólnotach mieszkaniowych toczy. Sprawy w sądach trwają latami. Czasem z uwagi na fakt, że tymi nieruchomościami, tymi wspólnotami zostały jakby one przejęte od spółek miejskich przez byłych funkcjonariuszy komunistycznego reżimu. No a oni już jakby używają swoich takich czy innych sposobów, żeby po prostu te sprawy wyciszać, ukręcać łeb. Natomiast no, w mojej ocenie czasy komuny się skończyły już dawno teoretycznie, więc właściciele nieruchomości powinni sprawdzić te transakcje. Tym bardziej, że to wszystko, co się działo w poprzednich latach, w czasach prosperity, w czasach bardzo dobrego i przy niskich kosztach energii i tak dalej, teraz może się nasilić i te oszukańcze Firmy zarządzające, administrujące wspólnotami będą Wam podnosić wszystkie koszty. To jest najlepszy czas właśnie teraz, żeby dokonać kontroli i zweryfikować, czy wszystkie te poprzednie lata nie tworzono fikcyjnych sprawozdań i nie przedstawiano Wam jakichś fikcyjnych liczb. A teraz te nowe liczby już będą znacznie wyższe, bo tak zwany efekt bazy będzie też wysoki, który Wy akceptowaliście dotychczas. No ale przecież mogliście akceptować to nie wiedząc o oszustwie. Także niestety musicie sprawdzić te sprawozdania, wyciągi bankowe i porównać to wszystko, te liczby i sprawdzić, czy przypadkiem pieniądze nie zostały wyprowadzone na firmę administrującą, bądź wręcz nie były księgowane przez firmę administrującą i jakby wspólnota była takim tylko do płacenia, a wszelkie fakturki były wystawiane na firmę administrującą. Ok, zróbcie to, ponieważ będzie jeszcze jeden materiał. On już będzie o upadłości wspólnot, o bankructwie firm administrujących i o tym, że to tak naprawdę wy jako współwłaściciele zostaniecie z niczym. Te firmy administrujące mają kapitał 5000 i mają straty co roku po to, żeby właśnie ogłosić już niebawem upadłość. W mojej ocenie może grozić w Polsce fala upadłości firm administrujących, no bo jeżeli przez ostatnie 20 lat oszukiwali, wyłudzali VAT, wyłudzali akcyzy, oszukiwali w zasadzie na wszystkim, na materiałach <laughs> biurowych nawet, na soli, no to wiecie, że nie będą chcieli, żeby to wszystko wyszło na jaw, także po prostu ogłoszą upadłość. Słupy te z zarządu, że tak powiem, dopiero może się wtedy obudzą, a może w ogóle się nie obudzą, a może od początku wiedziały o tych skamach. No i wtedy się zacznie, to już będzie trochę za późno. Także koniecznie daj lajka i subskrybuj ten kanał, poleć go znajomym, a w następnym materiale opowiem Wam o tym, czy w Polsce już niebawem grozi nam wysyp bankructw wspólnot, spółdzielni i firm administrujących, takich firm wydmuszek krzaków. Ok, lajkuj, komentuj, subskrybuj. Do usłyszenia.